Kobiety mają moc, a te kobiety zmieniają świat na lepsze.
Czad. Będzie bardzo kolorowo, zapewniam. Zaczynamy.
Zabiorę Was do miejsc, których nie ma w przewodnikach.
Młoda pani architekt i dynamiczny agent. Co z tego wyniknie?
Wow.
Takich kobiet trzeba nam w mieście kobiet.
Bardzo dziękuję. Szykujcie się na wiele przyjemności.
Hurra! Kurczę, będzie się działo.
Yes.
Będzie klimat.
Dla dobra przyszłych pokoleń musimy działać.
Totalny odlot i dlatego tu jestem.
Bym brała, to wszystko bym brała.